Rozdział 37. Zaglądamy Niemcom do garnka. Nad terenem stale, jak leniwe jastrzębie, wiszą samoloty obserwujące. Ta krowa, jak ją nazywają żołnierze, posuwa się ogromnie powoli. Niemal stoi w miejscu. Biedna, bezbronna krowa, umykająca natychmiast, skoro na horyzoncie ukaże się myśliwiec nieprzyjacielski. Ale tej krowy boją się baterie niemieckie. Milkną, jakby wody do luf nabrały, gdy tylko jej cień padnie na stoki, na których mają swe stanowiska. W przeciwnym bowiem wypadku mściwa krowa sprowadza na nie ulewę pocisków. Ale inne, ciche i niezbrojne niebezpieczeństwo czyha na Niemców z powietrza. To idące na wielkiej wysokości, od 7 do 10 tysięcy metrów, aparaty robiące zdjęcia. Dźwigają potworne kamery, po metrze, nawet po 2 metry długości. Spitfire'y dźwigają po 2, Moskity po 4 aparaty, a nadto każdy z nich aparat do zdjęć skośnych. Klatka przez nie zdjęta pokrywa przeważnie 2 kilometry terenu. Zdjęcia są natychmiast powiększane. Siedzę w sekcji interpretacji zdjęć lotniczych. Takie sekcje są przy korpusie i przy każdej dywizji. Na stół mi kładą stosy, stosy. Na razie nie rozróżniam nic. Poza ogólnym wrażeniem, że te masywy górskie zbliżyły się ogromnie. Czuję bicie serca, jakbym tam wszedł, w te obieże spadochroniarzy, grenadierów, alpinistów, niespostrzeżony i pochwycił ich na gorącym uczynku. Uprzejmy oficer podsuwa na 4 metalowych nóżkach 2 szkła stereoskopowe. Natychmiast uwypukla się zdjęcie. Domy i drzewa stoją jak makietki. O, część tego domu jest zawalona. Co to? A, to tak podziobana lejami łąka. A ten zerwany most, jak wspiął się ostrą sylwetką w górę i jak rzuca ostry cień na wyschnięte łożysko? Ostro zatemperowany ołówek wkrada się między te szkła i zdjęcia. Widzi pan? Ten czarny jakby okopek? To działo. A to pan widzi? Tę niteczkę z brzuszkiem? To ciężki karabin maszynowy.
Znowu nie wiem, czy nie pokpiwają ze mnie, ale przekonywam się, że odcyfrowujący mają specjalną szkołę, specjalnie wyostrzony wzrok i umiejętności kojarzenia znaków terenowych w obrazy dające niemylne syntezy. Nie ujdą ich uwagi. Żadne okopy, rowy, przeszkody z drutu, nic, co by mogło dać element dla ustalenia fortyfikacji nieprzyjaciela. Kabel telefoniczny, wiodący do jakiegoś domu, wróży dowództwo. Ślady kół umożliwiają rozpoznanie stanowisk artylerii lub czołgów. Lotnik koryguje swoje zdjęcia przez loty skośne. Wówczas bierze z boku profile terenu i zdjęcia te są bardziej plastyczne. Lotów skośnych dokonuje się z najniższego pułapu, przy wielkim niebezpieczeństwie dla samolotu. Na ogromnych zdjęciach jak żywy stoi klasztor. Kupa gruzów ze szczątkiem ściany północnej, z obłymi zarysami podwórców, z trądem lejów, kikutami pościnanych drzew. Tam są ludzie? Posklejane, wielkie panoramowe zdjęcia jadą przez stół. Przesuwa się cały amfiteatr, zdjęty skośnie z tej, zdjęty skośnie z tamtej strony. Każda kompania otrzymuje po dwa komplety skośnych zdjęć odcinka leżącego przed jej baonem. Co 3 dni mamy nowe pokrycie, mówi mi oficer. I co 3 dni sporządzamy raport. Raport? Kładzie mi przed oczy mapę sztabową. Zwykłą mapę o podziałce 1 do 25 tysięcy. Ale ta mapa jest upstrzona znaczkami konwencjonalnymi, narzuconymi w kilkudziesięciu odmianach. Baterie dział ciężkich, baterie dział polowych, gniazda moździerzy i nebelwerferów, punkty ogniowe CKM-ów, bunkry bojowe, schrony wyczekiwania, pola odrutowane, czarne kropki min talerzowych. Poległy pod Warszawą generał Werner von Frisch powiedział w 1938 roku: kto będzie miał najlepsze rozpoznanie fotograficzne, ten wygra następną wojnę. Być może, ale przecież was łatwo nabić w butelkę. Makiety. Na te kawały nie damy się nabrać. Widzi pan, co to jest? Chyba bateria. Ale bateria czynna. No, widzi pan te dróżki bielejące jak niteczki grzybni? Koło baterii pozorowanej by ich nie było. A jakże wykryć moździerze stojące w zacienionych wąwozach? No, fotografuje się w różnych porach, przy różnym naświetleniu i porównuje się, jak się kładą cienie.
Wychodzę z odcyfrowalni z mieszanymi uczuciami. Zajrzałem za ten parawanik niemiecki. Wiem niby wszystko. A przecież niepokoją mnie te czarne cienie na jarach, w których nie wiadomo, co się kryje, te zbocza szurpate, w których nie wiadomo, jakie schrony są naryte. Gracze rozstawili figury. Ale to jakieś inne szachy. Na szachownicach zakrytych.